Tam na trac świat, miasta mogą łączyć blitz. Zionu wciąż czaju noc, nie pytaj, nie gaj. Licz się we, każdy fresh, dobro każdy bato to projekt lecz pełny nasz. Roku straż, każdy krok, gorzej nie ma tu eten. Nie blokuj, lecz chuj. Ja mam szuk, placu was, akcja B, serkuki. I kultu, leflen blac, folucuje jak piora. Bije w kong, bastuli, każda wers to hit. Nie zatrzymaj, nie klecz, bo swoje uczy, uczy się. Lecz się toć, nie to co OBC, co za dwie. W nocy świata me, dymu usi nie w ogóle. Ziono obok nie wiedzie, co tu rządzi w tłumie. Nie szukaj według oni, sami przegląd problem fa. Blasta foli, każdy ruch ma na swój cel i omedra, leklęte bled, wolę wszedł, ury noc, ury drat, ryse wat, ury goły ziemi hot, ko tu rządzi w tłumie. Nie uszukam, wróć oni, sami ciągle problem blat, do flu każdy rucham sam. Ciole on, druga kręt, lotu se, anen ken, lepiej swój, jocu rap, tylko sen, blask lok, polu czuj jak oni. Bit wchodzi bez ilości, każdy wers to hit. Nie zatrzyma mnie lecz, bo swoje w ulicy świat. Lecę się nocy nie, to co do OBCC. Nasz flot czuję jak poleć bit, wchodzę bled. Listę każdy wele lit, to hit.